Siemanko, z tej strony Mr. Łapa. Zapraszam was na nową serię na moim kanale Gospodorze ze Śląska. Jest z nami również Adaś.
Siema, siema.
No, w poprzednim odcinku właśnie u tego pana na kanale była prezentacja gospodarstwa i my se tam kosili zboże. No a my dzisiaj co? No dzisiaj sobie będziemy sam ten rzepak kosić, nie mamy go dużo, włazimy se sam do tego bizona. Polimy se ten sprzęt fajnie. Odpalamy to, wciepujemy se jedyneczka. Header załączymy, a skrzypi niesamowicie. I lecimy se po leko. No Adaś, kaj Adaś? Adaś jest w oddali, bo jechał do sąsiada po presa, bo będzie se tam dzisiaj presował na kostki, bo na bale jeszcze jako tako nie presujemy, a druga sprawa, no sąsiad no nie dał rady nam pożyczyć tej presy, bo jeszcze się tam u siebie presuje. Zaraz się dowiemy, spytamy się go Adaś i co, pożyczył ta presa, czy nie pożyczył tej presy?
Ja pożyczył, pożyczył. Powiem ci, jak nigdy był taki miły dzisiaj, ale to chyba przez to, że miałem flaszka, wiesz?
No. A, no to ja, to się, to taki milutki jest, bo tak to taki trochę jest kawał dzioda.
No. Ej, nawet mi mówi, że jak będziemy chcieli odkupić, to nie ma sprawy, nie?
A to ją chce się pozbyć i ja?
Ja, bo on coś tam godo, że będzie chciał na te okrągłe przejść, wiesz?
Aha, aha. O, widzimy tam właśnie jedzie Adaś.
No, tyż z tej samej firmy Simpa, ino że na okrągłe, nie?
Aha, no to fajnie, no to a to jest też dobry moment, bo se to przetestujemy, my to pożyczyli, to się tam najwyżej się tam z nim ugodomy.
Ja.
No i tam później jak się skosimy te pole, to se tą presą porobimy, to też to obczajmy na spokojnie, jak to tam wszystko funkcjonuje. To obejrz se tam te wszystkie sznurki, to wszystko tam pooglądaj, żeby tam później nie było jakiegoś przypału z tym wszystkim, nie?
Dokładnie. Ja to wszystko sprawdzę.
No to bardzo mnie to cieszy, bardzo mnie to...
Złoto rączka. Złoto rączka to opie sprawdzi.
Mam nadzieję, mam nadzieję. Czekaj, tu se to dźwigniemy. Ale będziemy musieli, Adaś, jak będziemy se sam te pole uprawiać, wiesz, te gałęzie sam obciąć, bo naprawdę, kurde, łoko sam wybijemy se kiedyś przy tym polu z tymi gałęziami.
Godej, no. Ja. Zrobimy to, tak.
Czekaj. Se tam później jakieś ognisko z tego szczelimy. Będziemy mieli gałęzie.
I balanga do samego rana.
Ja, i balanga do samego rana. Będziemy mieli ognisko, w łóżce fajnie zgrzejemy na patykach, jak to kiedyś robili. I ten, kurde, ale ci powiem szczerze, masakrycznie nie opryskali my tego rzepaku sam.
Tak jest.
Sam tak źle powyłaziło no w tym rzepaku, że to jest obłęd.
Nie było czasu już, nie?
No to jest druga sprawa, nie było czasu też, no.
A potem były deszcze, no i wiadomo.
No, no właśnie, tu zaś jeszcze następne napowiadają, kurde, widzisz, w tym roku też nie ma, no te lato ogólnie takie mokre jest, że tu trochę pada, tu zaś trochę słońca świeci, to pieron wie kiedy to wyjeżdżać, bo to ani porządnie nie przeschnie.
Dokładnie.
To kurde, czort wie, jak to się sam za to wszystko zabrać. No mam nadzieję, że to samemu się dzisiaj uda fajnie skosić te pole. Fajnie by było i by my mieli z tymi żniwami spokój. No bo największe pole właśnie, no to my u Adasia na odcinku se kosili tam, to jest nasze największe pole.
No i tam za chałupą jeszcze mamy takie dwa kawałki, ale to jest kukurydza. No i z kukurydzy będziemy se na ziorko do świń będziemy se robić, nie będziemy tego na żadną tam kiszona robić ani nic.
Ale świnie będą miały uczta, ulala.
Ja, trzeba jeszcze będzie pogadać z kimś, żeby czy no by to tam łopsik, bo my headeru do tego nie mamy, nie?
No, nie mamy.
No i to zaś mamy właśnie ten minus, że nie mamy tego headeru, no ale trudno, nie można.
No chyba, że się nam uda od kogoś ten, życzność to, nie? Ten header.
No ale ewentualnie tak, no a to z drugiej strony to wolałbym to, żeby no to łopsik, tam mu się zapłaci te 500 zł i spokój, wiesz jak to jest czasami z tym wszystkim.
Szkoda kasy, hopie.
<clears throat> Pomyślimy nad tym, kurde, wyłączyłem ten, tu do przodku, Jezus, kusie ten kombajn z tymi biegami, nie mam tej wprawy jeszcze na tym kombajnie, no nie mam tej wprawy.
No on tam w ogóle coś ma problem z tymi, z tą skrzynią biegów, z biegów.
No, jak się mu sam wciepuje, to kurde, skrzypi ta skrzynia, harcy jak.
Ja już ostatnio jak jeździłem, to coś tam już były problemy. Trzeba będzie to zimą rozebrać, wiesz?
No, to się zimą tam, tak jak zimą się go całego tam ozbierę, poczyści się go, tam się mu zrobi ten serwis jak powinno być i myślę, że na następne żniwa już się sam nic nie będzie psuło.
I to sprawdzić.
No i tak na razie się jeszcze daje rada. Także tego, no. Sam powoli lecimy, jeszcze no został przejazd tam, a nazad. Będziemy sam mieli tego koniec, później się z Adasiem zmienimy, jeszcze się wysypiemy, później tego ciapka, pojadziemy ciapkiem wysypać ta przyczepa. A, właśnie, Adaś, jeszcze będziemy musieli te przyczepy tam pokryć. To ja chyba tam skryjesz, co?
Ja skryja, no.
Tam ciapek na placu bycie, to ja tam wciśniesz do tej, do stodoły.
Trzeba być... Nie ma problemu, trzeba to skryć, bo to kurde szkoda, nie?
No, daj pokój to opie.
A teraz ci powiem, wiesz, jeszcze ciepło jest, to jeszcze dodatkowo to fajnie wyschło, nie? Jak to tam stoło na tym dworze, no teraz to możemy skryć.
No, a to też... Ja skryjemy to, ale nie wiem, czy bramy będziemy zawierać, czy to jeszcze tam, żeby trochę łowiało nam to.
Wiesz co, też nie wiadomo, jaki to ten dysz będzie, żeby potem no nie wiało tam do tej szopy, nie?
A, no to zaś druga sprawa, to się obejrzy.
Dokładnie.
No, żeby nam to jeszcze bardziej mokre sam się nie zrobiło i gdzie lecimy sobie już ostatni przejazd, jak widzimy, no dwie tuny są z tego kawałka nam wzięło. Się udało zebrać, znaczy mogę dać.
To i tak dobrze.
No ci powiem, nieźle, no sam taki mały ten odcinek jest, no. Trzeba będzie jakieś pola kiedyś pochytać, jak ktoś będzie chciał sprzedać, albo jakoś dzierżawa, albo z kimś pogadać. Słyszałem właśnie, że tam ten Bogdan chciał właśnie coś tam godo, że w dzierżawach chce już połowa pól oddać, bo już nie umie są tego obrobić, bo już są ostał borok.
Już też wiekowy, no nie ma już też powoli siły na to wszystko.
No, no, no.
No jakby tak z nim pogadać, może by nam to oddał, nie?
I zaś trzeba przyjść ze flaszką. Widzisz, ta flaszka umie wszystko załatwić.
I zaś flaszka. No flaszka umie niestety <laughs> wszystko załatwić, niestety czy stety, bo na drugi dzień to są opłakane te właśnie.
No, ja coś o tym wiem teraz, bo ci powiem, mnie jeszcze głowa boli.
Głowa cię jeszcze boli, po Sylwestrze. Widzicie, już tam połowa stycznia, a Adasia jeszcze głowa po Sylwestrze boli. My się sam to już fajnie kończymy. Wysypiemy se to sam zaraz wszystko ładnie, pięknie. Włączymy se sam ten header. Rozwiniemy se sam ta ruła. Fajnie, niech się sam rozwijo. Powoli dymy se po ta nasza 30 kochano. Kurde, to jest sprzęt, to jest niezawodny sprzęt jednak ta 30.
Polska moc.
Polską moc pięknie poli, zaraz na obroty pięknie. Jedynka i łogień.
I no tam uważaj, bo coś tam, kurde, hamulec szwankuje.
No zauważyłem, nie wiem czy albo się zapowietrzył, albo co.
No, trzeba by to sprawdzić, wiesz.
Się też to sprawdzi, no dokładnie tak jak godasz, tu się staniemy fajnie. Wleziemy se do bizonka pięknie.
No, zimą to ogólnie trzeba będzie wszystkie te maszyny tam zrobić, ten serwis, nie?
No, porobimy co trzeba porobić, ty no nie ma też co głupie, bo to sam nie mamy za dużo też na tym koncie. Porobić te podstawy, żeby to jeszcze jeździło, jak się tam dorobimy, to się to wyremontuje na tip-top, tak jak my to mieli zrobić.
Dokładnie.
Na razie co nie ma głupie, fajnie się to sam sypiemy. 2400 nam tutaj dało tego rzepaczku, panie kolego, także nie mamy źle.
O, to super.
No ci powiem, z takiego kawałka to mnie to zaskoczyło, bo się nawet nie liczył, że to będą 2 tony.
Ale powiedz mi ten, jak tam ten rzepak jest w miarę czysty?
No, jak to z tym zielem, no jest, no taki troszkę, no ale może to przyjmą. Może to przyjmą, no.
Oby.
No i se fajnie lecimy. Ciapek sam już na full obrotach, trójka i jadymy. Kurde, ale...
Ja ci powiem, ja sam prasuję, nie? Tą presą.
No.
I ci powiem, działo ok jest. Wszystko ok jest, nie?
No to dobrze, no to jak ty, no to jak będzie tak daleko, to by się tam do niego podjechało, pogodało z nim, może by coś tam jeszcze...
No tak myślę, że chyba to kupimy raczej.
No się prasa przyda, no póki co nie mamy tych pól też tyle, tej sumy też za bardzo zapotrzebowania na to nie mamy, no to te kostki no na razie starczą, jakoś to ogarniemy, nie?
No jasne, no.
Tu się pójdzie po chłopaków ze wsi, no tam pomogą ciepać na przyczepa, jeden do pojeżdżania i jakoś to pozbieramy, no nie ma co, no.
Trzeba będzie potem jakieś ognisko zrobić, nie, chłopcom?
A, no to się tam, to zrobimy później żniwne to.
Tak jest.
To się tam wszyscy później napijemy.
Ale będzie balanga, hopy, ale będzie balanga.
Będzie balanga, dobra, jadymy se tutaj fajnie wyjeżdżamy.
Będzie 100 lat, 100 lat. <laughs>
Pięknie. Gdzie będzie 100 lat, tak. Kurde, ale tu sąsiad widzę, pustaki ty spokupywał, Bóg wie co on sam będzie chciał dawać, ty robić z tego.
No właśnie, ciekawe, ciekawe co on to robi, nie?
No nie wiem, tu tak godo, to taki sknera trochę jest godo, że tu na nic pieniędzy nie ma, tu to, a tu obierz, pustaki kupuje. No trudno, no są.
Trzeba by się tam przejść, zobaczyć.
Mnie to tam nie interesuje, niech się stawia, ale... Dobrze.
A ja tam pójdę, bo mnie to bardzo interesuje.
A ty to byś to tam po całej wsi połaził, no dać ci flaszkę i będziesz tam po całej wsi łaził.
<laughs> No a jak, chłopie? Trzeba żyć z ludźmi.
<laughs> Także my już tu są na placu fajnie.
<laughs> Ej, przywieź mi tam jakąś wodę na do picia, chłopie, bo tam jest tak gorąco.
W kombajnie jest.
Ja?
W kombajnie może jak ten, bo ja już idę do ciebie, to se tam z kombajna weź. I ten. <clears throat> I się napijesz, bo już mi za późno powiedział, bo już wyleciał, wiesz, z gospodarki.
Bo ja, chłopie, już, chłopie, mokra jak świna, nie?
Kurde, ale sam tej słomy jest, o Boże kochany, ile sam słomy. Masakrycznie, siemandero, siemandero i co, idzie to jako?
Siema. Ale chłopie, ty żeś co? Ja, idzie, a ty żeś, chłopie, z kurzu.
A daj pokój, wszystko do pyska cisło.
Ej, trzeba będzie dzisiaj, chłopie, jechać na ten staw się umyć.
Trzeba będzie jechać dzisiaj tam na ten staw się fajnie wskoczyć i ten, dobra, dobra Ada.
Ja, jakieś te rybki trzeba będzie połowić. <laughs>
Jakieś rybki połowić. Także my se to sam fajnie będziemy presować teraz, przetestujemy se ta presa, czy to się opłaca nam kupywać w ogóle. Kurde, on sam czwórką nawet jeździł, jasny pieron, trójecka mu sam dumy, nie będziemy i tak męczyć aż fest. Niech se sam, będziemy se pyrkać trójeczką fajnie. No ci powiem, zestawik ładny, zestawik ładny, no. Ta 60 też by się nam przydało później wyremontować trochę, tak jakoś inną kabinę, te koła, pomalować ją inaczej.
Tak, tak, dokładnie. Klima założyć. <laughs>
Klima założyć. Myślę.
Okna wybić, nie?
Okna powybijemy i to będzie właśnie ta nasza klima. Kurde, bele, ale są presowania, presowanie jest co robić, jest co robić, byle nas inny dystans z tym wszystkim nie chycił. Wszystko zbiero, nic się tam nie teguje, nie zapycha się ta presa.
Nie, jest okej, jest okej.
No fajnie właśnie, sam jakże ktoś do ciebie przyleciał, teraz obejrzy, to widziałem, że tam nie miał połamane to na tych motowidłach.
Nawet ci powiem, że zbiją ładnie, nie?
No widzę, nie, nic się nie rozlatują te snopki, fajna ta presa, no zadbano.
Chyba musiał jeszcze ją remontować, wiesz?
Może by, no on tam jest troszkę taki jaki jest, ale o te sprzęty to akurat to nie można powiedzieć, to dbo. Sprzęty to akurat ma fajne.
O takich ludzi warto kupywać, wiesz?
Ja, no dokładnie, no to się tam trzeba no z nim dobrze zakolegować i to tam zawsze jakby jakoś maszyna miał na sprzedaż, to by zawsze szło kupić coś tam. Jak nam oczywiście też nasze fundusze pozwolą.
Kurde, ale
Pamiętaj, pamiętaj, zawsze jest kredyt.
Zawsze jest kredyt, ja, a później go będziemy za co spłacać.
<laughs> Ino kto go potem będzie spłacać, nie?
Ja to właśnie o tym godka. Wiesz co ci, Adaś, powiem, że my to sam spresujemy, nie?
Godaj. No.
I pozbieramy ta słoma i nie wiem, czy sa jeszcze pod końcem, bo dużo, dużo takich mijaków nam sam ostało, wiesz? By my to nie zebrali pająkiem na kubka i nie dopresowali tego, bo to szkoda tej słomy, tam trochę jeszcze tego leży.
No, trzeba by ta suma ogólnie tam zebrać dobrze, bo potem jak to będziemy orać, to wiesz, co się potem będzie działo, nie?
No. No, tak jak ostatnio się będą pługi zapychać i no polecą pi, pi, pi i co ino.
No.
Jakoś to tam...
Może tam jeszcze się nam uda wapno rozsypać, nie? Jak godosz.
Kurde, ale to... No ale nie mamy zaś tego siewnika do wapna.
Może ktoś nam zrobi jakąś usługę, co?
No albo zobaczymy, może się tam powie temu i Bogdanowi, no to przyjedzie sam rozsiąd tym wapnym i by my mieli z te wapno spokój, bo sam już też chyba nie było 3 lata wożone na te pole tego wapna.
Zobaczymy. No, trochę kwaśno jest ta gleba tam, a wiesz, trzeba trochę teraz o to zadbać wszystko.
No. No trochę kwaśno, no widzieli my, no sam z tego kawałka to co my sami na łozień tą pszenicy zebrali, co to masz.
To jest nic.
To masz praktycznie nic, tak jak godosz, no. Se sam fajnie działamy. Ale naprawdę sam w tej 60 to ogłupieć idzie, ciepło jak byk.
Normalnie jajca gorące się robią.
Jajca gorące się robią. Ja się, kurde, już widać, że się tam zaciągał od frontu pierońsko. Trzeba się
No ja już właśnie kryja, wiesz, ja już właśnie kryja te zboże,
Kryj, kryj, bo to roz przyjdzie ulewa i koniec tam.
bo to ino roz przyjdzie.
Że słoma trochę zmoknie, to się tam i nic nie stanie raczej. Ale szkoda tego zboża.
No wiesz co, jak już będzie zbito, no ta suma w kostka, to tam nie powinno się jej nic stać.
No dokładnie.
No to najwyżej potem owieje w razie W.
No później najwyżej jak coś by tam ostało, to by się to obróciło i tyle w temacie, to tam na polu to tam raz dwa wieje, no.
Dokładnie.
Dobrze, że nam się udało te żniwa w ogóle skończyć przed tym deszczem to wszystko, bo naprawdę te pogody w tym roku to były katastrofa.
No wyjątkowe, wyjątkowe były no te żniwa w tym roku.
No, to tak było, patrzyli my na sąsiadów, że wyjeżdżają, to my się z nich śmiali, a okej, tak wcześnie, jest samo niedojrzałe ziorko, a jak już było dojrzałe ziorko, to oni już mieli po żniwach, a my się patrzyli za szybą, żeby deszcz przestał padać. No i dobrze, że nam się to tak udało, bo oni by ani by nie mieli tego, a tak się na szczęście to wszystko udało.
Ale jak widać jeszcze tam trochę zboża jest na tym polu tam obok, nie?
No troszkę jest, no ale co zrobić, no. Większość zebrane, większość jest jednak zebrano.
Także tego, no co sam fajnie lotamy z tym wszystkim. Nie wiem, też już by trzeba powoli się coś rozglądać, jak przyjdzie zima, będziemy mieli trochę więcej czasu. Może jakieś świnie już powoli do chlewa też wpuszczać, albo co.
No, przydałoby się na ta zima coś wpuścić, bo już ci powiem, już nie ma co jeść.
No. Nie ma co jeść, no. Przydałoby się coś tam wpuścić, nie powiem.
A co swojskie, no to swojskie, pamiętaj.
Ja dokładnie, z masorzem fajnie się ugodać.
Ja, ja, ja.
I na święta jak znalazł, i na święta jak znalazł swojskie mięso, kiełbaski, krupnioki, rzymloki, leberwuszty.
Ojeju, jeju. Aż mi ślina leci.
Ja, tuste z ogórkiem i chlebkiem, pychotka.
Hopie.
Ja.
No jeszcze kury musimy mieć, bo nie ma jajek, nie?
No, w kury też by, ale to by musieli kurnik jakiś postawić tam. A to tam będziemy myśleć, na razie się skupmy na tych świniach, a później tam będziemy o kurach myśleć. Jednak trochę jajka tańsze od mięsa w sklepie. No i se sam tak fajnie działamy, no. To jest właśnie te nasze największe pole tutaj. No szkoda właśnie, że to z tą presą tak wolno idzie. No nie wiem, bo ta 60 już coś jest, albo to tak powinno się jechać. Nie mam pojęcia właśnie. No zazwyczaj to mi się wydaje, że oni z tą presą chyba trochę szybciej jadą, nie?
No. Wiesz co, tyż trochę tej sumy tam mamy, to ona też takiego przerobu aż nie ma, nie? Żeby tak szybko jeździć.
No w sumie racja, no w sumie racja, no sam te lońty są dosyć takie srogie.
Bo to nic, no na ziarko to poszło no na suma, no.
To poszło wszystko na słoma, <laughs> ja dokładnie teraz. Więcej słomy jak zboża mamy. <laughs>
Ej, ale teraz będziemy mieć zapas sobie na 2 lata.
Ja, no teraz to już nie będziemy musieli długo presować, na słoma zbierać.
No.
To może akurat racja. Jest tak godo, ale sam tych słoje, Jezus, wiele sam tego jest. <clears throat> Nie jest jak...
Żeby się ino to jeszcze udało zebrać, nie? Szybko.
No to jak ty, to najwyżej w następnym odcinku to się tam pogodo z obcami, no to pomogą wartko zebrać. Bo ty byś zbierał, albo ja bych zbierał, a tam jeden już by zaczął coś tam na polu, jakieś worki albo ten i to kurde nie ma co tracić czasu, za niedługo zima będzie, a...
Trzeba będzie też coś jakiegoś zimowego posiać, nie?
No dokładnie, ja nie wiem jak to tam, nie wiem czy pszenica jest tam teraz, czy rzepak też będziemy siać, czy jak to tam. Tam obejrzymy jeszcze.
Zobaczymy, jak się z czasem wyrwiemy, nie?
No dokładnie, dokładnie, o to się tak godo, a no jak sami wiecie, no traktory to one też tam nie wiadomo jakiego tego pługa nie uciągną, no to sam trochę ty zejdzie na tym polu.
Ale jak widać, no jakoś dōmy rada, w dwōch nŏs je, to dwa takie pługi i pojadymy, no.
No i nocka z głowy, nie?
I nocka z głowy, no tak jak gŏdŏsz, no jak trza bydzie, no to sie nocka siednie. No bo jak bydōm cie terminy gōnić, a my bydymy sam coś chcieli zimowego posiŏć, no to niy ma ôpcji, no to trza bydzie,
no trza bydzie. Ja, ja, to.
Jedynie no to, że byle ino niy popadało tak przed tōm ôrkōm i sie takie błoto niy zrobiło.
No, dokładnie.
Bo my to sam już niy wjadymy na te pola tymi traktorami, niy ma szans.
Wiysz co, jakbyśmy mieli jeszcze jakiś ciągnik z przednim napędem, nie? No to niy ma co sie martwić, ale...
Dokładnie, a tu to teraz wiysz jak, no. Musimy patrzeć niestety na wszystko. Dobra, wyłōnczymy se tyn sprzyncior. Wlezymy se do środka, wyciōngnymy tyn. Ja już tu skōńczōł. Także w dzisiejszym...
No jŏ już ôstatniŏ przyczepa chowia.
No to schowej. Także w dzisiejszym odcinku byłoby to wszystko. Na poprzednim właśnie opisu gospodarstwa zapraszam do Adasia, link będzie w opisie. Także nie przedłużając, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć!